Siemano! W tym filmie powiedziałem, że jeśli wbijecie 1500 łapek w górę, to znowu kupię jakiegoś najgorszego skina, jakiego mam w sklepie i zagram nim rankeda. Tak się składa, że jak widzicie, dobiliście 1800 łapek w górę, więc ja, słuchajcie, dzisiaj kupuję... Właśnie, co kupuję? Bulldog Horyzontu czy Frenzy Pędu? <laughs> No to jest dobre pytanie, tak? A może w Night Markecie mam coś mega słabego? Ej, dobra, ty. Co to jest za Bulldog? On się tak mieni sam? Ej, tak szczerze, to ten jest chyba gorszy. On też kosztuje 1275. Bardziej mi się podoba ten, więc kupimy tego z Night Marketu. Co to jest za logika? <laughs> Oj, ten szeryf czy ten go... No bardziej mi się podoba ten szeryf. No dobra, no to wezmę Ghosta, bo on mi się bardziej podoba. Co to jest za logika? Kontynuuj zakupy, doładowano Valorant Pointsy, 1050 Valorant Pointsów. Chłopie, ja bym mógł za to kupić tyle fajnych rzeczy. A muszę kupić Bulldoga, Nunka, Oliviados. A, boli mnie to w serce. I tak w ogóle, widzowie, dzisiaj bardzo fajna informacja. W dniu, w którym oglądacie ten odcinek, od godziny 17:00 mam streama na Twitchu. Pierwszy od dawna. No, będziemy sobie grać rankedy w Valorancie, pogadamy z wami. Dobra, i jak mogę zobaczyć, ile osób kupiło skina Bulldog Nunka Oliviados? Ej, dobra, <laughs> kto grał w CS-a, ten myślę, że wie, że ten Bulldog w ogóle nie wygląda jak Bulldog, tylko jak Famas. No przecież to jest Famas z CS-a. Ej, tak szczerze, to jest mój ulubiony skin do Bulldoga, bo to wygląda jak po prostu nowa broń w Valorancie, co nie? To w ogóle nie wygląda jak Bulldog, nawet trochę. No. O, znaleziono grę. Mapa Ascent, nienawidzę tej mapy pewnie. O, Lotus, kocham tą mapę! Reinę chcę, ja chcę. Wziął mi Reinę. Dobra, to bym... Kurde, Jetkę też mi wzięli. Widzowie, morał z tego jest taki, żebyście się szybciej decydowali, czym chcecie grać, bo tak wam, wiecie, wszystko wezmę po kolei. Ej, dobra, koło fortuny decyduje, co gram. Number generator od 1 do 23, nie wiem ile jest postaci w Valorancie dokładnie. 2, 4 na 5 na 6 na Phoenix, no dobra. Czterech duelistów i Viper. <laughs> Czterech pancerni pies. Słuchajcie, jeśli pod tym filmem wbijecie 2000 łapek w górę, to zobaczycie kolejny film, w którym gram jakimś takim najgorszym skinem, którego mam w sklepie. Raczej nie dacie rady wbić 2000, ale jeśli wbijecie, no to będzie taki film kolejny. Jak mój portfel cierpi. O, ale szybko wczytało. Witam! Słuchajcie, w pistoletówce gram klasykiem, bo nie chcę reporta za trolling. Ale potem cały mecz Bulldog. A co my mamy? Czterech awków? Trzech awków? Wakey, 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 wakey. It's time for school. Jeśli nie wygram tego meczu, to nie wiem. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tym skinie do Bulldoga, tak szczerze. Każdemu przypnę serduszko, kto napisze opinię o tym Bulldogu. Easy.
Maybe.
Matko. No i Viper 1 na 3. <laughs> Teraz. <laughs> Taki komentator.
Я в ахуе просто.
Uuu. No nic, ta pierwsza runda nie poszła.
Бля, сука, я стою такой.
Bulldog. Dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. Może kupię małego Kewa, żeby mieć na następną rundę na Bulldoga też. Tak.
Bochenek, co ty robisz? Ej, nie wiem, jak mogę wyłączyć te obramówki nad nimi, bo mi alt nie działa. W sensie alt mi działa, ale nie działa mi, że alt klikam i nic się nie dzieje z nimi. Dobra, nice. Dobra, lecimy kolejna runda. Kurde, no. Pięknie, 3 na 1 mamy. Jak nie zrobię 20 killi, to jestem słabiutki. Pamiętajcie, widzetki, dzisiaj stream jest na Twitchu od 17. Ej, no się rozpędziłem z Vandalem, no. Zmienię sobie celownik. Spróbuję na takim dużym. Ej, udało mi się to wyłączyć. Kosę daję. Wait, wait, I knife him, okay, please. No kur... Ja nie mogę. Koskę chciałem dać, taką fajną. On mnie chyba przepraszał. Okej, no problem. No problem, no worries. Szuję pięknie. I ult! Wait, destroy this and I ult. Ej, jeszcze gdzieś tu jest. Ale timing dobry miałem. Nice! Ej, dobra. Ten skin jest, ja nie wiem, no jakby był w karnecie, to spoko, ale on kosztował 1275 Valorant Pointów normalnie. Ja go w Night Markecie miałem trochę taniej, ale normalnie kosztuje 1200 Valorant Pointów, kto to kupuje? Ej, dobra, to są skiny chyba, które są dodane tylko po to, żeby właśnie mogły być w Night Marketach, żeby były takie skiny, że wiecie, w Night Markecie są te słabe skiny. No oni to tylko po to dodają. Ciekawe, czy ktoś to kupił nie w Night Markecie. O kurde, co jest? Nic nie widzę. Dobra, uleczę się. Ej, fajnie mi się gra Valorant, dziś będzie fajny stream, jak mi się wydaje. Wait, wait, he's... Go B, go B, go B. Dobra, easy. Ej, Bulldog fajna broń. Skin tragiczny, ale Bulldog fajna broń. Ej, nie sądziłem, że to teraz powiem, ale wróciła mi chyba chęć na granie Valoranta. No. Twitch TV Folwarry dzisiaj od 17, widzowie. I może jutro też, kto wie, zależy, jak się dziś potoczy streamek. No, jak was będzie dużo, to może mi się zachce nawet streamować. To by było coś. No, takie daily streamy, powrót. No nie, dobra, nic mi się nie chce już. <laughs> Żartuję, nadal mi się chce, o dziwo. Co to za operator był na środku ekranu? Mega interesujące. 1 na 5 Viper operator jako nie wiem co. Oj, Lipton, Lipton. Czemu podwójny zoom na tak bliski dystans? Co
Да, блядь.
No dobra, Bulldog. O nie, ja uciekam. O! O nie. Nice race. Nie mogę zaplantować, za dużo ich jest. No dobra, wiedział. O, oczywiście, że wiedział, no. A kupię mu, ja i tak gram Bulldoga.
No, le.
Why you block me, ty kurwo?
Aaaa! Kurde, please don't! Błagam! Nie. Wszędzie operatory. Nie, dobra, ale ja mam dość takich gier. Nienawidzę gier, gdzie cały czas operator, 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 operator.
Probably.
Czemu moi nie strzelają tak jak tej ci u nich? Nie, dobra, <laughs> co jest z tą Viper nie tak? Ten świat mnie rani, ale to mój świat. Niedźwiad? Kto powiedział, że wyglądam jak szkielet? Nie no. Leci bambuszka. Oj, ale ktoś dostał hedzika, co? A ja dostałem skana! XDDD! O kurde. O kurde, bratku. Ty, co? Dlaczego? Ej, on ma fajny celownik do tego judge'a. Pięknie. 1 na 1, judge kontra judge i nasz wygrywa. Elegancko, już to operator podniesiony pięknie. Very good Viper. Stary, wyobraź sobie.
Chcesz mi?
Oczywiście. Wyobraźcie sobie, widzowie, że za tylko 500 Valorant Pointsów więcej, zamiast takiego Bulldoga, mielibyście Vandala Rivera, Vandala Prime'a, każdego skina za 1775, jakiego tylko chcecie. O kurde, matko. Easy. Easy. Pięknie, Folwarito. Nice. Ugrywamy to!
На мне, на мне.
Kurde, ale mi się chce w to grać nagle, co jest? Nie wiem, jakoś mi się tak fajnie strasznie myszką rusza. To chyba przez to, że w CS-a sobie pograłem wczoraj, czy tam przedwczoraj na aimboty dużo grałem. Taka mapa, aimbot i tam dużo do botów strzelasz i aima ćwiczysz. No dobra, no w tej rundzie klasiczek, tak? Dojeżdżamy midziutka, dawaj tego mi dojedziemy.
C, C, I'm dead.
CC, Torro. CC, amigo. Wait, Raze, I bait for you, I open the door, wait. Go now. Ej, dobra, specjalnie chciałem przybejtować, żeby Rejska weszła od plecu i ugrała rundę. No nie jest mój plan, po prostu nie wyszedł tak. A, mogłem ich zabić, mogłem w sumie, no. Na spokojnie mogłem. Następnym razem po prostu taką decyzję podejmę. Bulldog. Push me again, okay? Jett, come with us, come with us. Yeah, Reyna, you can go with us also. I'm Molly and go. A lot of me... Nie! Czemu on nie blokował? Nie, mamy taką ustawkę i oni nic nie zrobią, bo ta Rejska tu będzie kampić. No rusz się. Grenade! Rejska! O nie. O nie! O nie! Nie! Tak! <laughs> CC?
I'm flashing.
Не вылази.
Ale dużo ich tam jest na C.
Понятно.
No to teraz już nie wiem, gdzie idą. No nie, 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 nie wiem. Nie wiem. Czemu ja tak gram? Głupio. Bulldog bez kewa, wariatku. Oj tak, to jest moja ulubiona. Ej, dobra, może zagram w tej rundzie z kosą, żeby sobie troszkę fundusze podreperować. O kurde, ale ich tu dużo.
No śmiało, otwórzcie. Nie, oni mnie zreportują za griefing. Ej, widzowie, biorę Vandala, żeby nie dostać reporta. Serio, nie będę strzelał przeciwników. Patrzcie, walam się od razu. O kurde, specjalnie se... Widzicie? Specjalnie tak zrobiłem. No, ale przynajmniej nie dostałem reporta. Left, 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 left. Aj, dobrze mu powiedziałem. No bo go słyszę.
Moje terytorium, moje zasady!
O kurde! Co jest z tą deadlock? <laughs> Bulldog. No nie. Ej, coś mi już nie idzie, no. Ten z tym judge'em na daleko. Ej, już mam dość tego bulldoga powoli. Nie mogę sobie miejsca znaleźć po obrońcach. Może na B mi będzie lepiej tutaj się grało. Pomocy? Pomocy. Ej, się drapię po głowie, ty! Nie, nic nie mówię nawet.
Byliście żałośni.
Nice. W tej połowie chyba killa nie zrobiłem nawet. Ej, mam do was pytanie, widzowie. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście takie skróty streamów na YouTubie, nie? Kiedyś takie były, kiedyś takie wstawiałem. Oj, moja drużyna daje radę. Pięknie. I need to play Bulldog, sorry, sorry. I take, i take. <laughs> Ale jest fajna race. Chciałem mi dać Vandala, bo widzi, że się męczę z Bulldogiem.
Да зачем он на бульдоге идет?
I need to, I'm making YouTube video, pa. Napisałem mu kanał i będzie widział te. Moja runda. Ej, no ale gdzie jest moja drużyna? Oni sobie na spokojnie na bombsite, a chillują bombę, bastują bajerkę. Ja nie musiałem tam pikować w ogóle, taka prawda, też to moja wina była. Ugraj to, bo nie chcę runda za rundę. Nice. Bulldog, a tak bym zagrał takiego Vandala. Albo operatora. Ej, gram, zapomniałem. <laughs> Dzięki, że przypomniałeś. Ginę! Nie, ja mam dość. O! Co to za tarcza mi weszła przez ekran, się przestraszyłem. Zróbmy tak, żeby były dogrywki jeszcze, bo ja nienawidzę tak. Zawsze jak nagrałem film, to nie mogę wygrać albo przegrać, tylko po prostu musi być ojejciu. 5, 5, 8, 8, 10, 10, 12, 12, 16, 16, 25, 25. Tu nie da się w spokoju zagrać, wygrać albo przegrać meczu. Tu musi być batalia.
Może żeby na rankedzie odcinek?
C. Ale dużo na C. Pięknie Raze, pięknie Viper.
Folwarr! Bulldog! Bulldog power. O to chodzi! Yeah, I drop, drop. To będzie mid, widzowie, 100%. No nie, no GG, easy. Widzowie, wygrywamy! Pamiętajcie, 2000 łapek w górę i kupuję znowu jakiegoś tragicznego skina i gram nim rankeda. Dzisiaj stream od 17:00 na Twitchu. Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam, piona.